Dzień dobry. Witam w kolejnej odsłonie symulatora Pentaconty. Tym razem udźwiękowienie. Odsłona już chyba jest ostatnia. Jestem przemęczony tym przedsięwzięciem. Zademonstruję, jak to mi wyszło. Z góry uprzedzam, że sample, które użyłem, szczególnie sample do przyciągania i zwalniania przekaźników, wziąłem z internetu oraz sample selekcji grupowej, liniowej czy preselekcji też ściągnąłem z internetu. Nie jest to idealne. Musiał popracować nad samplami. Może kiedyś się wezmę za sample przyciągania i zwalniania przekaźnika. Nie z internetu, tylko własny. Listę sampelków, które ściągnąłem z internetu, będzie w opisie filmiku. Zapowiedzi użyła głosu moja żonka. Słowo wstępne na temat udźwiękowienia jest konfiguracja, arkusz konfiguracja config audio i tutaj takie parametry odnośnie poziomów głośności, można je ustawiać. I teraz gdy znajdujemy się na danym arkuszu, czyli jakimś tam powiedzmy urządzeniu sterującym w jakiejś ramie pod pentakontowskiemu, to głośność będzie 5, na przykład teraz jest ustawiona. Gdy nie będziemy w danym arkuszu, to a będą dochodziły odgłosy przyciągania i zwalniania przekaźników, to jest poziom 0,3. Także można sobie tutaj sterować głośnościami danego urządzenia sterującego, jak no dobrze, się zapętliłem, przechodzę do prezentacji. Start połączenia i na przykład po kolei weźmiemy sobie ST03.
Mamy ST03. Proces preselekcji. Sygnał zgłoszenia centrali. Weźmiemy sobie na przykład przekaźniki wspólne, pierwsze 500. Cechownik liniowy, szukacz rejestrów i rejestr. Tutaj się zatrzymamy chwileczkę i będziemy wybierać numer. Pójdziemy sobie do AL. Zadzwonimy sobie na samego siebie. Nie pamiętam, jaki jest numer abonenta. No. Co ja tutaj robię? Sygnał zajętości.
I cyk. I żeby nie wybierać ręcznie, to ja sobie tutaj zrobię automat. I niech on sobie wybiera numery, a my będziemy sobie w poszczególnych zespołach niektórych jesteśmy w tej chwili w sekcji pierwszej bloku grupowego. Te dźwięki są trochę przygłuchawe względem oryginału, no ale kwestia dopracowania sampelków. Cechownik liniowy załóżmy. Przejdziemy sobie do... A nie, jeszcze sobie weźmiemy do cechownika liniowego. Poczekamy na selekcję liniową. Idziemy sobie do cechownika bloku grupowego. A do przelicznika, do drogi sygnałowej tej bloku grupowego.
Gdzie jeszcze byśmy nie byli? W sekcji, na przykład sekcja druga bloku grupowego. Nie wiem, czy byłem, czy nie byłem.
Sobie teraz pójdę do liczników. O. No niestety nie mam sampla od liczników i użyłem przyciągania i zwalniania przekaźnika. Przydałby się sampelek przyciągania i zwalniania licznika. No ale nie mam. Dobrze, i teraz co jeszcze chciałem? Zatrzymamy automat. Zrobimy sobie ręczne połączenie. Wybierzemy sobie numer nieistniejący.
Takiego numeru. Nie ma takiego numeru. Nie ma takiego numeru.
Dobrze. I co jeszcze zrobimy? Kategorię. Kategorię abonenta z ograniczeniem połączeń na wyjście. 0, 0, 0, 0.
Połączenie nie może być zrealizowane. Połączenie nie może być zrealizowane. Połączenie nie.
Dobrze. I teraz, no tak to mniej więcej udało mi się zrobić. Teraz ukochane moje pole lampkowe. <clears throat> Uruchomię je. Niech się to rozbuja.
Ta polaryzacja mi wskoczyła. Muszę niestety zresetować. Tam mam jakiś błąd. Muszę dociec do tego. No, uruchamiamy. Co tutaj zrobimy? Zwiększymy głośność. Załóżmy o 0,3. Jaka to była wartość? 0,05, 0,3. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi. To jest 35. 45. O, tak, niech będzie. 5. Uruchamiamy, będzie głośniej trochę słychać. Generalnie regulować można głośnością. Chyba pokazał głośność.
Ta prośba Pewnie jeśli ktoś miał. Chyba to wszystko.